Drodzy Państwo, poproszę do nas i zapraszam na środek panią prezes, panią Marię Nowak, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Energetyk we Wrocławiu, o taką małą refleksję odnośnie pani prezes jako przedstawiciela władzy wykonawczej jednej z wrocławskich spółdzielni mieszkaniowych, a także w kontekście też nauczania społecznego Kościoła i katolickiej nauki społecznej. To dobrze, że w mieście Wrocławiu wśród naszych gości jest pani prezes. Dzisiaj usłyszymy też skierowane do nas słowo. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję. Witam Państwa serdecznie. Patrzymy tutaj na prawdy fundamentalne na niebieskiej tablicy, a żyjemy, Szanowni Państwo, w czasach, kiedy w warunkach świeckich wypowiadanie prawd fundamentalnych jest niezręcznością. Żyjemy w czasach, w których modą jest wzajemny brak poszanowania i tolerancja dla takich zachowań. Szanowni Państwo, czym jest dzisiaj spółdzielczość mieszkaniowa? Spółdzielczość mieszkaniowa jest przede wszystkim zainteresow- przedmiotem zainteresowania ustawodawców. Spółdzielczość mieszkaniowa zarządza ogromnym majątkiem. Proponuje się różne rozwiązania, które z czasem mogą pokazać konsekwencje dotyczące nas, pojedynczych osób, mieszkańców spółdzielni. Od miesiąca stycznia został uwolniony za, y, zawód zarządcy nieruchomości, gdzie nie wymaga się już od osób, które podejmują opiekę techniczną, organizacyjną nad nieruchomościami, nie wymaga się odpowiednich kwalifikacji zawodowych, odpowiedniego przygotowania technicznego. W roku dwa tysiące dwunastym Gazeta Prawna zorganizowała ranking tak zwanych symboli. Przedmiotem ocen były różne firmy, uczelnie, różne sfery działalności gospodarczej. Również przedmiotem oceny była spółdzielczość mieszkaniowa. Zostaliśmy uhonorowani, i ja jako prezes tej spółdzielni, tytułem symbolu spółdzielczości polskiej w roku dwa tysiące dwunastym jako pierwsi w spół-, sferze spółdzielni mieszkaniowej. Wtedy też przywołana w, w Teatrze Śląskim do wypowiedzenia kilku słów yy, miałam nie lada zadanie, dlatego że nagrody odbierały osoby z różnych sfer działalności. Byli to właściciele nowych klinik medycznych, byli to producenci różnych podzespołów mechanicznych do urządzeń precyzyjnych, yy, były to laboratoria analityczne badające yy, chorych w nowych, yy, lepszych technologiach. Były tam osoby, które po raz pierwszy pokazały, że w naszych warunkach również można.
Więc przywołana do odpowiedzi skojarzyłam tylko jeden element, który myślę, że mógł być wartością dla tamtych sfer gospodarczych, jak i dla sfery gospodarczej spółdzielni mieszkaniowej. Przypomniało mi się, co powiedział Jan Paweł drugi. Powiedział o humanizmie w zarządzaniu. Dążenie do posiadania samego w sobie jest niczym, jeżeli nie obejmuje elementów związanych z kierunkiem, z człowiekiem i jest wolny od obecności tego człowieka. Proszę sobie wyobrazić, że rok dwa tysiące trzynasty, Kongres Przedsiębiorczości na początku listopada i prezydent Katowic ogłasza kongres pod właśnie hasłem tych słów Jana Pawła. Szanowni Państwo, niezależnie od tego, tak jak, jak mówił szanowny przedmówca przed chwilą, czy jesteśmy wyznawcami określonych religii, czy jesteśmy zwolennikami innych zasad etycznych, winny one być honorowane. Nie powinniśmy się zgadzać na brak przyzwolenia na akceptację różnych niewłaściwych, niepoprawnych zachowań. Winniśmy temu światu i naszym następcom poszanowanie dla wiedzy, poszanowanie dla pracy, dla wysiłków wszystkich, we wszystkich sferach. Chciałabym jeszcze Państwu pokazać, jaka jest moja spółdzielnia. Drodzy Państwo, moja spółdzielnia przy ulicy Lotniczej ma plac do ćwiczeń dla osób dorosłych. Urządzenia są urządzeniami na poziomie szpitalnych. Ma parkingi wygrodzone wysokimi pasami zieleni, parkingi wyłożone płytami ażurowymi z odwodnieniem wewnętrznym. W razie gdy M P W I K nas obciąży, zechce obciążyć za odprowadzenie wód, nie będzie takiego obciążenia. My sami te wody odprowadzamy. Prowadzimy cały czas prace związane z termomodernizacją. Szanowni Państwo, to państwo polskie daje taką szansę. Jedna czwarta wartości robót inwestycyjnych jest dawana przez państwo polskie również dzisiaj. I również w tej chwili jesteśmy w trakcie robót na dwóch dużych obiektach. Jest to szansa, która istnieje. Pytanie tylko, dlaczego nie wszyscy prezesi, nie wszystkie spółdzielnie z tego korzystają. Oprócz elementów estetycznych jest to podstawowy składnik w czynszu. Centralne ogrzewanie i podgrzew wody jest największym obciążeniem. Drodzy Państwo, wczoraj miałam przyjemność odebrać również z obecnym tutaj szanownym kolegą, panem prezesem spółdzielni Metalowiec, panem prezesem Krukiem, nagrodę, która jest nagrodą w sferze tylko i wyłącznie spółdzielczości mieszkaniowej.
Na spotkaniu wiedzieliśmy sami, że bardzo trudno wiele spółdzielni porównać, bo borykają się one z różnymi problemami. Mi przyszło pracować dla ludzi, którzy pozbawieni byli przez pewien moment zarządu. Musiał przyjść kurator, musiał uaktualnić wszystkie organy, a później przyjąć nowy zarząd do pracy. Być może byłam w dużo gorszej sytuacji niż pozostałe spółdzielnie mieszkaniowe, niż we Wrocławiu. Natomiast fakt, że jest dzisiaj u nas tak, jak jest, że mamy takie place zabaw na takim poziomie, że mamy szansę na wprowadzanie pieniędzy zewnętrznych, jest dowodem na to, że to jest możliwe. I tak jak kiedyś ktoś mnie zapytał, jaki to jest patent, jaka metoda? Szanowni Państwo, tak jak moi przedmówcy mówili, pozytywistyczna praca u podstaw, poszanowanie i humanizm. Humanizm w stosunku do firm, z którymi współpracujemy, w stosunku do pracowników, a przede wszystkim do mieszkańców, bo to, bo to im mamy służyć i myślę, że w tej chwili nasi mieszkańcy już to doceniają. Chciałabym Państwu tutaj życzyć z tego miejsca przede wszystkim siły do głoszenia tych zasad fundamentalnych, niezależnie z jakiego źródła one wypływają, i siły do tego, by wszyscy pozostali nie mieli odwagi propagować mód, które w tej chwili się wiążą z obecnym funkcjonowaniem. Szanowni Państwo, nie ma uniwersalizmu. Jesteśmy Polską, która w ostatnich tygodniach doznaje różnych wrażeń w związku z sytuacją polityczną. I widzimy, sami sobie zbudujmy swoją wielkość i wiemy dzisiaj, że tylko to jest możliwe, bo na zewnętrzne siły chyba nie możemy specjalnie liczyć. Jestem oddanym pracownikiem spółdzielczości i muszę Państwu powiedzieć, że takich prezesów jest wielu. To nie jest praca, to jest właściwie misja. Nie da się wziąć urlopu na sobotę, na niedzielę. Nie da się zapomnieć, że mieszkańcy żyją dwadzieścia cztery godziny na dobę. Taka praca powinna być szanowana. Dzisiaj mogę jedynie prosić Państwa o to, żeby wychodząc stąd zanieśli Państwo do wszystkich, z którymi będziecie rozmawiali, przesłanie związane z humanizmem. Z humanizmem również w poszanowaniu zarządów, które ciężko pracują w spółdzielniach mieszkaniowych i starają się, by podstawowa misja związana z poprawą standardu zamieszkania była po prostu systematycznie realizowana. Dziękuję pięknie.